Hejka, czuję się zawiedziony. Muszę nagrywać odcinek od początku. To są Smilonowice. Nazwa jest ściągana trochę od Smajslowa. Mur budowałem na nieudanej wersji odcinka, która się jakoś mi nie zapisała. Szukałem lawapula, nie udało się. Szukałem pszenicy też. Praktycznie wszystkie moje postępy w filmie zniknęły. Będziecie mieli odcinek tak może 20-minutowy. Bo jakoś nie mam ochoty od nowa tego tak bardzo nagrywać. Mówię coś jeszcze raz. Na 20 subów, zaś, bo już mi się nie chce czekać do 100, zaśpiewam piosenkę Kaluch Wielki Napad. Kaluch Wielki Napad. Wiem, że to ta piosenka już ma trochę swoich lat. Ale co z tego? Tam jest trzecia wioska. Jedna wioska, druga wioska, trzecia wioska. Pewnie jeszcze tam powinna być czwarta wioska i jest okej. No to lecimy zwiedzić kolejną wioskę. Ja sobie po prostu tak spacerowałem, spacerowałem z nudów. I tam jest kolejna wioska. Dobra, trzeba przepłynąć rzekę. Szybko, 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 bo nie mam zamiaru mieć tego, nie mam zamiaru walczyć z utopcami. Jeśli będzie kowal, to będzie fajnie. Tu może będą gdzie <clears throat> dla takiej osoby to będzie niespodzianka, bo nie chcę wam jeszcze mówić, czy na pewno się pojawi. Tam moim zdaniem powinna być jeszcze jedna wioska, jak tak. No, tak mi się wydaje. Nie mówię, że na pewno, ale moim zdaniem powinna być. <clears throat> Bo w tamtym miejscu jest jedna, tam jest druga i tu jest trzecia. Kowala tu nie widzę. <clears throat> Więc nie ma kowala. <clears throat> Ale mam na przykład za to żelaznego pana. Nie mam zamiaru zabijać kolejnego. <clears throat> Zapomnijcie o tym, co mówiłem. Nie zabijam golemów. Ale za to mogę wam pokazać mojego skilla w robieniu wiader. To nie był ten skill. Jakby co, to skaczę stąd, żeby się nie... Ha, widzicie? Nie, bo nawet mi się nigdy nie udało zdobyć żelaznej zbroi. Nigdy mi się nie udało zrobić postępów wielkich. Mam jeszcze taki jakby drugi je. Ale to już u kolegi grałem w Minecrafta, gdzie już mam nawet portal. O, choroba jasna. Muszę stąd zeskoczyć i przeżyć. Oh, I'm a bumblebee, I'm a bumblebee. Przeżyłem upadek na farcie, czy przez to, że zrobiłem wiadro? Oh, I'm a bumblebee, I'm a bumblebee, you like it, I can't see. Spare me the celery. Dobra, ja idę szukać. Oh, I'm a bumblebee. Idę szukać kolejnych wiosek, bo pewnie jeszcze na nie jedną się natknę. I tam kolejna pewnie będzie wioska gdzieś. Tak zgaduję. Nie mówię, że na 100%. Nawet na milion nie potwierdzam. Oh, I'm a bumblebee, I'm a bumblebee who likes to eat a KFC. Spare me the celery, I'm a bumblebee who likes to eat a KFC. Oh, I'm a bumblebee, I'm a bumblebee. Dobra, to po prostu już jest na marne, tylko...
Ludzie nie słyszą tego dźwięku.
Muszę wracać już do mojego domu. To jest trudno, to jest najbliższa wioska. W renderowaniu. A szybko, szybko, szybko.
I już się zaczyna. Godziny potworów. Ja jestem w wiosce. Tam jest najbliższe. Jeszcze się potwory chyba nie spawnują, ale teraz już się powinny zacząć. Mamy żelazny... Obudź mnie. Dziękuję. O, wow! Ja nadal żyję? Ja nadal żyję. O, ja nadal żyję. Dobra, hop. On mnie widzi? Bum. I zrobił bum. O, nareszcie mam to, czego szukałem. Szukałem. Ach, o to mi chodziło też, bo potrzebuję ramek. Oh, I'm a bumblebee. I'm a bumblebee who likes to eat the KFC. Spare me the deli. I'm a bumblebee. <clears throat> Tak bym chciał zdobyć moją głowę. Tylko nie wiem jak. Bym musiał użyć komend, których nie chcę używać, bo jak tu widzicie, to nie mam używanych komend jeszcze. Bo nie chcę oszukiwać. Oh, I'm a bumblebee. I'm a bumblebee to like me to get to To jest to. Moja wioska. Hop, hop. Dopiero ile? Dopiero minęło już 9 minut. Jeszcze na chwilę popatrzycie, jak się wkurzam na creepery. I chodzę po świecie. Wiecie, że to tutaj, w okolicy, jest jedyna wioska, gdzie jest kowal? Ty, a jak nie kichnę, to mi to wszystko przylatuje do oczu i jakby łzy mi ciekną.
Przyznaję, to było potężne. Już noc? Ile ja szłem? Dzień? Myślę, że <clears throat> dzień jeden w Minecrafcie to jest tam 7 czy tam 10 minut, a właśnie noc to właśnie też 7 czy tam 10 minut. Chyba dzień to 10, a noc to 7. Miałem taki świat z taką osobą. Troszeczkę. Oh, I'm the one du, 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 du. Du, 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 du. Du, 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 du. Du, du, du. Du, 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 du. A. O, ramka! Ha. Idealnie po tego wystarczyło. Tylko. O, tutaj. Tu jest moja ramka. Nie wiem, po co mi jeszcze. Po co się przyda? Schowam ją do skrzyni. Ogólnie schowam część rzeczy do skrzyni. No. O, okej. Ja sobie raz na jakiś czas sprawdzam, ile już czasu minęło, żeby był 20-minutowy <laughs> odcinek, bo ostatnio ten wcześniejszy miał być trochę dłuższy, w sensie nie miał być długi, tylko po prostu tak się niechcący mi stało, że był taki długi. Ty, schodki. Jako schody? Nie. Jakoś krzesło. O tak. Nie, ale schody są bardziej dekoracją jakoś siedzenie. Taki mały przedmiot.
Kto tam jęczy, jęczy, jęczyciel? Ho, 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 ho. Piu! O! Przepraszam, przepraszam. Nie. Obraził się i poszedł do Patrzysz się na mnie? Przepraszam, za to się z tobą... O, a. Termin... To jest biblioteka nowicjusz. Poziom drugi. Terminator. Czy oni sobie żarty starają? Masz kamienne. No dobra. No to pójdę szukać tej lawapula. Czekaj, ma nagle takich dwóch? O, jak fajnie! To ten jest ten ham? Nie, to nie jest ten ham. A ten mi co daje? Za tego samego... Nie, ten jest jeszcze droższy. Zabijcie mnie. Proszę, zabijcie mnie. Tu, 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 tu. Mam Undertale'a do ogrania. W sensie Bendy'ego już mam. Ty, gdybym ja był lawapulem, to bym był gdzieś głęboko w podziemiach. Ale wielki klif, o nie, nie wyskoczę. To jest za wysoko. Nie no, żartuję. O, jaki piękny... I z spacerkiem, a tam... O, jaki piękny piesek! Zaadoptuj, zaadoptuj, proszę, zaadoptuj go. Wchodzisz do pokoju, a tam... Mokry nosek, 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 mokry nosek!
Ja już tam byłem. Po żelazo. Nie mam zamiaru, bo jeśli nie znajdę tego, czego szukam, to będę naprawdę zdruzgotany, a pewnie nie znajdę. Stipauzował się. Nie mam żadnych. Tylko żeby gra mi go nie usunęła, bo na przykład. Up. Nie, nie idziesz. <clears throat> Będzie trzeba zdobyć trochę kostek, więc tej nocy przespać nie mogę. Powiedz mi, że jestem debilem. Tu jest lava pool, tu jest lava pool, tam jest portal do Netheru niedokończony. Oj. Dobra, gdzie są te szkieletki? Poczekaj.
Już jestem. Chciałem zdobyć kości, ale no nie gadajcie, pewnie. Jest tam nadal mój piesek? Muszę go nadzorować. No i właśnie, już nie ma. Ja jestem trochę zawiedziony, że od początku obok mnie, obok tej wioski był lava pool. Portal do Netheru. No. Ty, mogę wykopać ten blok że złota jakby? Czy... Dobra. Au, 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 au! Jakby... Nie! Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Pewnie część moich rzeczy już się spaliła. Nie odzyskam wszystkiego już. Jasne, że się spaliła. Budki, miecz. Spoczywaj w pokoju. Budki. Głupia lawa. Bardzo głupia lawa. Po co?
Mieczyk! Mieczyk, ty jednak żyjesz! Mieczyk żyje! To mi się podoba. Hop, hop. Ja już widzę, że nie mam części ekwipunku. Miałem zamiar zdobyć tylko blok złota. Aj. No i taką robotę. Straciłem psa, straciłem trochę itemków. Praktycznie same minusy. No nic, trzeba żyć dalej. To muszę zrobić portal. Uuu. Jakie to jest wielkie? Bo ja sobie to powiększę, bo na takim małym nie będę robić. Okej. <clears throat> Dobra, hop. Trik speedrunnerski jakby. Nie o to mi chodziło. O Boże. Wszystko psuję, przynajmniej weź już sobie tą wodę.
No nic, dzieje się dalej. <clears throat> To już jest odcinek 25-minutowy, więc myślę, że wrócę do domku i go już zakończę. A w kolejnym odcinku poszukamy lava poola. O! Ja. Chyba ten odcinek nazwę, w sensie teraz jak ja to będę już przesyłać, to chyba nazwę ten odcinek Miałem pecha. No i dobra, w tym miejscu kończymy. Pa!